Cześć, witajcie moi mili bardzo, ale to bardzo serdecznie. Ja jestem Niu, a to jest kolejny odcinek kryptozoologii. Jak zwykle mam nadzieję, że nie nudziliście się oczekując na kolejny odcinek, a ten, który właśnie widzicie, spodoba się wam. No tak więc bez dłuższego słowa wstępu przejdźmy do następnej kryptydy, jaką jest Tatzelwurm. Kryptyda owa prawdopodobnie jest spokrewniona ze smokami. Zamieszkuje szwajcarskie oraz austriackie Alpy. No i w przełożeniu na język polski kreatura ta nosi nazwę robak z pazurami. Ale nie jest to jedyne imię tego gada. W zależności od regionu kryptyda nosi różne miana. Na przykład niedaleko Brna jest to robak z dziury, czy też górski pniak. Wracając do genezy kreatury. Wspomniałem o powiązaniu ze smokami. Tatzelwurm posiada wiele cech, które były wcześniej widywane u bestii zionących ogniem. Jak zapewne pamiętacie odcinek o smokach, różnią się one w zależności od terenów przez nie opanowanych. Owe robaki z gór o głowach przypominających kocie łby można by było zaliczyć właśnie do rodziny smokowatych zamieszkujących góry. Widywane były na terenach Alp pod koniec wieku XV. Dużo ze spotkań z tym jakże ciekawym gadem zostało spisanych przez szwajcarskiego zoologa Johna Jacobsa Schwetzera. Otóż w 1723 roku badacz postanowił się podzielić swoimi ciekawymi odkryciami na temat fauny alpejskiej i napisał dość ciekawą pracę pod tytułem Itera per Velvelie, w którym zostały umieszczone wszelkie opisy wszystkich organizmów zamieszkujących Alpy. W owej książce mężczyzna poświęcił dość dużo stronic smokom, jakoby miały występować na tych terenach. Jedna z pierwszych wzmianek zdobyta przez Schwetzera pochodziła od Andreasa Rogunera z Altsax, który podróżując wraz ze znajomymi niedaleko góry Wargzenberger dostrzegł smoka, który momentalnie stanął na tylnych odnóżach. Mężczyzna wypytywany przez naukowca o jakieś małe szczególiki, które pomogłyby w identyfikacji zwierzęcia, dodał, że gdy owe zwierzę tak stało, przypominało wzrostem człowieka. Stwór pokryty był łuskami, miał cztery nogi, długi ogon i głowę podobną do kociej. Jego podbrzusze wydawało się podzielone na kilka segmentów.
Poza tym posiadało grzywę. Inna równie ciekawa relacja pochodziła od Johna Tinera, rolnika, który zastrzelił węża o długości 7 stóp o kociej głowie. Według niego zwierzę posiadało dwa kolory, które można było jakoś tak wyodrębnić gołym okiem. Były to czarny i szary. Opisywane zwierzę spowodowało powstanie wielu legend oraz zabobonów. Między innymi twierdzono, iż wysysało ono mleko krowom z wymion. Oczywiście to jedynie wymysł ludzi oraz folkloru, przekonań, jakie tam panowały w tamtych czasach. Tatzelwurm pokazuje się o dziwo i w dzisiejszych czasach. Jego postać jest jednak znacznie zmieniona, być może w drodze ewolucji. Na ten czas świadkowie twierdzą, iż jest to czworonożna jaszczurka o cylindrycznym ciele oraz krótkim ogonie. Przystosowała się, można by rzec, perfekcyjnie do środowiska górskiego. Porusza się w szybkim tempie, potrafi przeskakiwać na duże odległości. Towarzyszy temu charakterystyczny świst powietrza, świadczący o prędkości osiąganej przez to zwierzę w powietrzu. Istnieją dwa rysunki tej kryptydy. Pierwszy z nich pochodzi z podręcznika dla myśliwych Neues Taschenbuch für Naturforst und Jagdunfo auf das Jahr 9013 6. Jeśli chodzi o rysunek, to pozostawia on wiele do życzenia. Wykonany jest on dość nieudolnie. Zwierzę w nim udokumentowane przedstawione jest jako bestia o długim ciele z łuskami zamiast futra. W uproszczeniu można by powiedzieć, że parówka z łuskami, z głową i z ogonem. Drugi rysunek, pochodzący z 1841 roku z książki Alpwalsen, przedstawia stworzenie wyglądające jak łuskowaty robak z dwiema malutkimi przednimi kończynami. Najwcześniejsze spotkanie z tym odmienionym Tatzelwurmem miało miejsce w 1779 roku. Wtedy to Hans Fuchs zobaczył dwa stworzenia, być może parę. Nieco później zmarł na atak serca. Pojawiła się tym samym kolejna plotka, jakoby gad wpływał na życie ludzkie. Podobno osoby, które zobaczyły go w okresie godów, miały niedługo potem umrzeć. Powstało malowidło dla upamiętnienia śmierci Fucha, przedstawia dwa gadopodobne stworzenia w tle. W 1861 roku Friedrich von Tschudi napisał książkę o alpejskiej faunie pod tytułem Das Tierleben der Alpenwelt. Wspomina on w swojej książce o dziwnym zwierzęciu zamieszkującym góry. Według danych zawartych jest on długim stworem, osiągać ma on od 30 do 90 cm długości i ma dwie takie krótkie kończyny. No i posiada dość dziwny zwyczaj, gdyż pojawia się zazwyczaj w okresie burzy. W tym momencie zmienię nieco temat i walnę wam kolejną ciekawostkę, która będzie kompletnie z dupy. Otóż japońscy badacze, którzy badali reakcję fauny na trzęsienie ziemi, odkryli, iż parę minut przed nastaniem owego zjawiska ekstremalnego sumy wypływają na powierzchnię.
Całe zachowanie nie jest do końca znane, przypuszczalnie wyczuwają niewielkie drgania za pomocą swoich wąsów. No dobra, wróćmy teraz do tematu kryptydy. W tej samej książce autor przedstawia relację osoby, która zabiła gada. W 1828 roku mieszkaniec kantonu Solothurn znalazł jednego osobnika na wyschniętej moczarach i postanowił zanieść go profesorowi Hugi. W międzyczasie jednak stał się niefortunny wypadek. Wrony zjadły część padliny i zachował się jedynie szkielet, który został zabrany do Solothurn, jednak tam nie udało się odkryć tożsamości. Później został jeszcze wysłany do jakiejś agencji badawczej, jednak tam ślad po nim zaginął. W 1908 roku pewien myśliwy został zaatakowany przez Tatzelwurm niedaleko Mrau w Austrii. Zwierzę wyglądało jak monstrualny robak o długości 50 cm i grubości 8 cm. Dziwne były jednak jego przednie odnóża, które najwidoczniej nie radziły sobie z poruszaniem całego zwierzęcia. Jak się później okazało, w 1921 roku dużo lepiej wychodziło mu skakanie. Bądź co bądź, według świadków 60-centymetrowy stwór był w stanie skakać na odległość 7,5 metra. Niecałe 3 lata później dwóch turystów znalazło ponownie szkielet gadopodobnego zwierzęcia mierzącego 1,5 metra długości. Oczywiście pojawiło się kilku fotografów, którzy twierdzili, że zrobili zdjęcie owemu zwierzęciu, jednakże każdą z tych fotografii można podważyć. Okaz przedstawiany na nich ewidentnie jest sztuczny. Na zdjęciu z 1960 roku pojawiły się ślady oraz samo tajemnicze zwierzę. Zdjęcie stało się na tyle popularne, że umieszczono je w genewskiej gazecie. Źródło do tej pory pozostało nieznane. Większość badaczy oraz kryptozoolodzy, którzy widzieli ową fotografię, pozostali zgodni, że jest to oszustwo. Najprawdopodobniej samo zdjęcie zostało wysłane przez bawarskiego burmistrza miasta, który chciał po prostu przyciągnąć turystów. W 1970 roku sprawozdania o domniemanym potworze zostały opublikowane w szwajcarskiej gazecie La Tribune de Genève. George Hardy. W 2000 roku dziwny szkielet został przekazany miejscowej szkole. Niektórzy naukowcy byli wręcz w niebo wzięci, że oto przed ich oczami znajduje się dowód na istnienie alpejskiej bestii. Wraz ze szkieletem niektórzy z biznesmenów oddali sporą dotację na rzecz badań nad odkryciem. Pierwotny właściciel szkieletu jednak zostaje tajemniczym anonimem. Kancelaria Gutenhaus w Niemczech, która obsługuje darowiznę, nie chce wyjawić nazwiska owego człowieka. Co ciekawe, cała historia o Tatzelwurm nie pochodzi jedynie z Alp. Podobny gatunek, być może inna odmiana, znajduje się w Pirenejach, górach leżących między Hiszpanią a Francją. Gadokształtne zwierzę pojawiło się także w Osum, miejscowości położonej we Francji pod koniec XIX wieku, a także w 1939 roku. W przełożeniu na polski Francuzi nazywają owe zwierzę wspinającym się smokiem.
Często pojawia się on w podaniach ludowych właśnie z tych terenów. Krewnych zwierzęcia można również spotkać w Hiszpanii. Zanotowano tam wiele spotkań z niezidentyfikowanym gatunkowo egzemplarzem węży posiadających przednie łapy. Naukowcy uważają, że owa bestia jest jakąś rzadką odmianą salamandry, argumentują swoje przypuszczenia tym, iż osobniki odnalezione często przebywały na podmokłych terenach lub w jaskiniach skalnych, w których było wilgotno. Drugim argumentem miał być fakt, że według niektórych relacji wynika, iż zwierzę było trujące. Swym oddechem, o ile można to tak nazwać, mogło otruć inny organizm. O Tatzelwurm mówi się, że mają okresy hibernacji. Gnieżdżą się wtedy w szczelinach skał, w norach wydrążonych w glebie lub też w sianie. To właśnie wśród siana został zauważony po raz pierwszy. Stało się to przez przypadek. Młoda kobieta pracująca na szwajcarskiej farmie wycinała sobie kosą siano. Przypadkowo zakłóciła spokój Tatzelwurma. Według jej relacji zwierzę posiadało szare ubarwienie futra, a jego twarz przypominała kocią. Jak na kobietę przypadło, przestraszyła się, no i uciekła. Inna historia mówi, że pewien człowiek udał się wraz z synem w góry w celu pozbierania ziół. W pewnym momencie w celu przyspieszenia poszukiwania rozdzielili się. Nim minął dłuższy czas, mężczyzna usłyszał krzyki chłopca. Jak się okazało, stał przerażony. Wpatrywał się przez cały czas w szczelinę skalną. No i mężczyzna też tak uczynił, no i dostrzegł w niej to samo co chłopak. Ze szpary widoczny był potwór o kociej mordce oraz dużymi jasnymi oczami. Syknął jak wąż, a mężczyzna wykazał się trzeźwym umysłem i raz dwa zabił potwora. Według opowieści polała się zielona krew, która po zetknięciu ze skórą powodowała nieznośny ból oraz po pewnym czasie obezwładnięcie. Pytania, jakie zadają sobie naukowcy, czym jest to zwierzę, wciąż nie może doczekać się odpowiedzi. Jeśli ja miałbym wyrazić swoje przypuszczenia, stawiałbym na jakiś nieznany nauce gatunek jaszczurki lub węża. Przykładem może być żmija rogata, która posiada całkiem duże oczy, natomiast rogi, jakie posiada na głowie, mogą sprawiać, że ludzie widzą koci pysk. Oczywiście żmije rogate nie osiągają tak dużych rozmiarów oraz nie posiadają przednich kończyn, co wyklucza ją przynajmniej teoretycznie z grona podejrzanych. No i w sumie w tym momencie czas zakończyć odcinek. Dziękuję Wam za uwagę, zachęcam jak zwykle do pisania komentarzy i wypisywania tam swojego zdania, to się bardzo liczy dla mnie. I co? Do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć!